Dzień dobry, ja dzisiaj wstałam, już się pomalowałam. Namalowałam sobie takie mini kreski pomadą do brwi, ponieważ nie mam ze sobą ani eyelinera, ani żadnej kredki, ani tak dalej, i tak dalej. Pożyczyłam sobie eyeliner teraz od Marcysi i będę próbować namalować kreski. Ja nie jestem za dobra w kreskach, co mogliście zauważyć na odcinku Makeup in the City i nie za często je maluję, więc dzisiaj to będzie dla mnie challenge. Zdecydowanie challenge make-upowy. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi wyszły i żeby mi się udały. Trzymajcie za mnie kciuki, a ja zaraz pokażę Wam efekt moich kresek. Udadzą mi się, czy mi się nie udadzą? Oto jest pytanie. Okej, także tak prezentują się moje kreski. Było dużo przeszkód, były 4 razy już chyba rozmazane, nieudane, potem poprawiane, ale mniej więcej udało mi się uzyskać ten efekt końcowy i tak już będę musiała chodzić przez cały dzień. Dajcie znać, co Wy myślicie o moich kreskach. Ja wiem, że ja nie jestem specem w ich malowaniu, chyba muszę iść na jakieś szkolenie. Może do Marcysi albo do Marty. One serio kozacko umieją robić kreski. Ja akurat w tej dziedzinie kresek nie jestem zbyt dobra. Ready ze swoją fryzurą na pudla trochę. Dawno takiej fryzurki nie miałam i też dawno nie byłam ubrana na różowo, więc dzisiaj trochę odmiennie, mocniejszy makijaż. Powiem Wam szczerze, że ostatnio cały czas chodziłam albo bez makijażu, albo właśnie z takim leciutkim makijażem, zawsze w jakichś shortach, w białej koszulce, czy właśnie w ubraniach z Wersow Store. A dzisiaj taka miła odmiana, trochę na różowo. Zastanawiam się tylko, czy zostać w tej fryzurze, bo trochę się czuję, że wyglądam jak taki pudel i nie wiem, czy to już nie jest too much, ale w sumie trochę inaczej. Co myślicie? Dajcie znać. Jeżeli chodzi o to, co u mnie, to dzisiaj mamy trochę pochmurną pogodę. Nie ma dzisiaj takiego pełnego słonka, ale może i dobrze, bo powiem Wam szczerze, że trochę się spaliłam. Mam całe spieczone plecy, trochę nogi, a najbardziej spieczone mam kolana i dekolt. Najlepsze jest to, że nie opalałam się zbyt długo. Pierwszego dnia wyszłam na godzinę na słońce, pościągnęłam paznokcie sama, więc Dominika z Ostrego Pazura, możesz być ze mnie dumna, dałam radę. Pomalowałam sobie zwykłym lakierem pierwszy raz od chyba 2 albo 3 lat. Też nie mam rzęs. Śmiałam się, że zobaczycie bardziej taką naturalną wersję mnie, ze względu na to, oczywiście nie dzisiaj, bo dzisiaj jestem w full makijażu i oczywiście w kreskach, ale pierwszy raz od 4 lat właśnie ściągnęłam rzęski, nie mam przedłużanych paznokci, aż dziwnie powiem Wam szczerze, ale fajna taka odskocznia. A dzisiaj mamy trochę pochmurny dzień, mimo wszystko i tak mamy piękny widok, bo ten dom jest prze, prze, prze piękny. I dzisiaj taki luźniejszy dzień, wszyscy nagrywają filmy, jest domowo. Pokażę Wam, jaki mamy widok z okna. Tutaj widać całe LA. Jak się wyjdzie na taras, jest naprawdę przepięknie.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechce. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.